Hej kochani, witajcie kolejny raz na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny projekt Denko. Po raz kolejny uzbierała mi się cała torba, także zapraszam Was do oglądania. A więc tak jak wspomniałam wcześniej, mam tutaj całą torbę. Będę sobie po kolei wyciągać. Nie mam tutaj jakoś ułożone na kategorie tych rzeczy i tak dalej, także będę sobie tak po prostu randomowo wyciągać. Także tak, pierwszą rzeczą, którą tutaj mam, jest to tonik z Ziai. Rumiankowy, odświeżanie, nawilżanie, każdy rodzaj cery. Tak jak wspominałam wcześniej w moich poprzednich filmikach, ja toniki z Ziai lubię, także bardzo Wam polecam. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jeżeli chodzi o szampon do włosów, to ja bardzo lubię te szampony z L'Oreala. Jest to L'Oreal Volumetry i to jest na objętość. Bardzo przyjemnie pachniał. Tutaj było 300 ml i ja używałam właśnie sobie go na objętość. Ma on kwas salicylowy w sobie. Bardzo Wam polecam i na pewno do niego kiedyś wrócę. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to naturalne mydło w płynie z Yope. Ja mam bez i wanilia i Wam powiem, że ja bardzo uwielbiam te płyny z Yope i lubię też mydła w płynie, do mycia. Jeszcze nie próbowałam żadnych szamponów ani odżywek. Może kiedyś spróbuję, ale jeżeli chodzi o te płyny do mycia, do rąk i tak dalej, to bardzo lubię i ten zapach był naprawdę super. Bardzo Wam polecam i wypróbujcie sobie. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to olejek do włosów z Pantene. Jest to Repair and Protect z witaminą E. I ten olejek miał 100 ml i ja go miałam go bardzo, bardzo długo. Tutaj jest ważność 12 miesięcy, ale ja go na pewno dłużej miałam. Tak już pod koniec chciałam go wykorzystać, ale bardzo długo mi to zajmowało, bo używałam też innych i po prostu na koniec już używałam go sobie do olejowania włosów. Bardzo przyjemny zapach. Wątpię, że do niego kiedyś wrócę, ale nawet spoko był. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest oczywiście mój ulubiony suchy szampon z Batiste. Jest to ten Tropical. Suche szampony, powiem Wam, że już nawet ostatnio dość rzadziej używam, ale ja zawsze muszę mieć suchy szampon. Nie mogę doprowadzić do tego, że wiecie, na przykład potrzebuję i nie będę miała, tutaj już mam kolejny, ten oryginalny. Ale tak, ten mi się skończył, ja bardzo lubię ten zapach. Tutaj miałam pojemność 280 ml. No, ja szampony z Batiste bardzo Wam polecam i one są dla mnie najlepsze.
Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to kolejny produkt do włosów i jest to Wella Professionals. Jest to maska do włosów po prostu i ja mam odcień perłowy blond i to jest taka właśnie odżywcza maska. Ja mam tutaj 150 ml. No ja używam jej cały czas, ona bardzo ładnie pachnie. Ma taki fioletowy kolor i to już jest moje któreś opakowanie i ona mi się właśnie teraz skończyła. Muszę ją sobie zamówić, jeżeli macie blond włosy, ale wiem że też, że są dostępne te maski w innych kolorach, do innych kolorów włosów, także bardzo je Wam polecam. Ja sobie używam jej tak raz w tygodniu. Kolejną rzeczą, którą mam tutaj też, także do włosów, jest to jedwab w płynie z Labiotica BioWax. Było tutaj 200 ml. Też go bardzo długo miałam i on na pewno wygasła data także dawno już. Jest to Smooth Booster, proteiny jedwabiu, olej z awokado i betanina. Co odnośnie tego produktu, to ja na pewno do niego nie wrócę. On fajny dawał połysk i tak dalej, ale Wam powiem, że jak go się trochę za dużo dało, w sensie za dużo się go na przykład prysnęło, to on po prostu zostawiał tutaj takie sztywne włosy na przedziałku czy coś i po prostu mnie to wkurzało i ja do niego nie wrócę. Kolejną tutaj rzeczą, także produkt do włosów i jest to już ostatni, jest to szampon z firmy Blonde Time. Ja ten szampon kupiłam kiedyś w Bułgarii, w takiej drogerii. To jest taka drogeria, tak jak w Polsce Rossmann. Jest to Anti-Yellow Effect. Jeszcze raz Wam pokażę tutaj. I ma on, nie wiem czy wspomniałam, 150 ml. I ma on bardzo ciemny kolor. Ten szampon. Bardzo pięknie pachnie i Wam powiem, że on chyba kosztował na złotówki niecałe 10 zł. Ja go bardzo długo miałam, bardzo jest wydajny, naprawdę nie trzeba dużo tego szamponu. Szczególnie przez to, że Jest bardzo napigmentowany. Ja tego szamponu jakoś dużo nie potrzebowałam. Wam powiem, że byłam zachwycona naprawdę. Lepszy był od tego z L'Oreala, z Joanny i tak dalej. Naprawdę byłam nim zachwycona, ale po prostu teraz no nie mam do niego dostępu. Jest on także do włosów siwych. No ja bardzo go lubiłam. Jeżeli będziecie może kiedyś mieli możliwość czy coś, to bardzo Wam polecam ten szampon. Jeżeli ja też będę miała jeszcze raz możliwość, to na pewno go sobie kupię. I teraz tak, tutaj mamy demakijaż dwufazowy, płyn do demakijażu oczu z Ziai. Jest to płyn dwufazowy, ja go sobie kupiłam w Polsce, jak byłam ostatnio, ale Wam powiem, że nie powrócę do niego, bo on zmywał, bo zmywał, ale do końca nie zmywał. Po prostu taki był sobie dla mnie. Ja do niego nie wrócę. Także to by było na tyle z takich większych rzeczy, ale tutaj mam też jeszcze mniejsze. Już przechodzę Wam do pokazania tych rzeczy. Także tak, mam o dziwo tutaj trzy zapachy. Wykorzystałam trzy perfumy, bo ja sobie teraz właśnie taki challenge zrobiłam, że używam wszystkie takie perfumy, które mam, wiecie, w połowie albo trochę mniej, żeby je wykorzystać po prostu do końca. I tak, tutaj miałam taką perfumę, którą bardzo dawno już kiedyś ją kupiłam. Jest to perfuma z Juicy Couture. Ona bardzo ładnie pachniała, tak na co dzień. Ja dobra w opisywaniu zapachów nie jestem, także nie będę Wam tutaj wymyślać i opowiadać. Raczej do niej bym nie wróciła. Także kolejnym zapachem jest to Paco Rabanne Olympia. Bardzo Wam polecam ten zapach. To jest ta oryginalna, bo teraz są też różne inne wersje, ale ta jest ta oryginalna i naprawdę bardzo Wam polecam ten zapach. Jest bardzo intensywna, bardzo lubię, na pewno do niej też wrócę. Kolejnym moim zapachem ulubionym, którego używałam namiętnie i naprawdę on bardzo ładny był i Wam powiem, że jak teraz trochę jeszcze zużyję moich kilka perfum, to na pewno sobie go kupię. Jest to Giorgio Armani My Way. Jest to wersja taka, bo jeszcze są te wersje z różowym. Ja Wam powiem, że ja jestem w tym zapachu zakochana po prostu. No, szkoda, że się skończył, ale ja na pewno do niego wrócę. Bardzo Wam polecam ten zapach.
Kolejne tutaj z małych rzeczy. Mam też dwa kremy do rąk i jest to krem z Hand Cream Orange i Neroli. Tutaj nawet nie piszę, jaka firma jest, bo jakieś dostałam w takim zestawie już bardzo, bardzo dawno temu. Tutaj jest taki duży supermarket w Anglii, który nazywa się Asda i ja dostałam właśnie kiedyś w takim zestawie ten krem. Miałam trzy, ten był ostatni. Spoko, taki lekki krem do rąk. Kolejną mam tutaj rozświetlający krem maska do rąk Star Dream z Bielendy i aż ją przecięłam po prostu ten produkt. Jest to regenerująca maska, skóra bardzo sucha, zawiera opalizujący księżycowy pył i ametyst. I miała ona w sobie takie drobinki. Miałam tutaj 50 ml. Bardzo ładnie pachniała, fajnie nawilżała dłonie. Fajnie nawilżała dłonie, ja sobie używałam jej na noc. Spoko była, ale raczej bym do niej nie wróciła, nie kupiłabym nie kupiłabym ponownie. Kolejnymi rzeczami mam tutaj moją ulubioną oczywiście z Bielendy maskę z Skin Clinic i jest to kolagen, peptydy plus kwasy omega 3 i 6, maseczka regenerująco-odżywcza do każdego rodzaju cery. Jest to synergiczna pielęgnacja i tak jak już wspominałam w poprzednich denkach, jest to moja ulubiona maska na ten moment. Przez to też, że ma właśnie te kwasy omega 3 i 6, moja skóra tego potrzebuje, ja o tym wiem, także ona fajnie takiego boosta daje skórze i tak dalej. Jeszcze jak sobie na przykład użycie jakiegoś kremu z ceramidami czy coś, no to bomba naprawdę. Bardzo Wam polecam te maski. Widziałam, że jeszcze też serum jest z tej właśnie serii Skin Clinic. Kolejną rzeczą mam tutaj płatki pod oczy z takiej firmy. I są one z, jeżeli się nie mylę, ja je dostałam i jeżeli się nie mylę, są one z DM-u. Ja miałam tutaj takie czarne, jeszcze mam jedne srebrne. Bardzo fajne. Nie, kiedyś miałam takie inne płatki pod oczy i one mi się po prostu zsuwały, co było takie trochę wkurzające. I no, ale te fajne były, fajnie tak nawilżały skórę właśnie tutaj pod oczami.
Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest olejek organiczny z The Ordinary. Ja go też naprawdę bardzo długo miałam. Jest to 100% Organic Cold Pressed Rose Hip Seed Oil. I tak jak mówię, że ja go miałam bardzo długo i ja go sobie na przykład mieszałam z innymi kremami, albo też na przykład dodawałam go do balsamu do ciała. Jakoś go korzystałam, bardzo długo się z nim męczyłam, naprawdę jest tutaj 30 ml, a ja go bardzo długo miałam. Jeżeli chodzi o powrót, to raczej nie kupię go kolejny raz, ale fajnie było sobie przetestować. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, która mi się skończyła, jest to pianka do mycia twarzy z firmy Caudalie. I jest to pianka, którą kupiłam sobie kiedyś na Look Fantastic w takim zestawie i Wam powiem, że jestem nią zachwycona, naprawdę. Ona zmieniła mój stan cery, naprawdę. Łącznie z tym olejkiem takim, którym Wam pokażę w następnym denku. Z takim olejkiem do demakijażu, no bardzo fajna. Jeżeli zużyję na przykład jeden albo dwa produkty do mycia twarzy, to na pewno do niej wrócę. Bardzo Wam polecam. Kolejnym tutaj takim kremem, także z tej firmy Caudalie i też miałam go w tym zestawie. Jest to taki, też go przecięłam, bo naprawdę bardzo fajnie pachniał i był taki bardzo lekki. Jest to Moisturizing Sorbet, taki sorbet nawilżający, bardzo lekki pod makijaż, no bardzo fajny. I ja tutaj miałam tylko 15 ml. Też go bardzo lubiłam. Mam tutaj też, mam jeszcze dwa kremy. Takie małe z Dr. Jart. Tutaj mam takie dwa kremy z Dr. Jart i Wam powiem, że to jest ta seria z ceramidami, seria z ceramidami. I Wam powiem, że bardzo fajne kremy, naprawdę. Ta jest firma troszkę droższa, Dr. Jart, ale naprawdę są bardzo warte swojej ceny i zmieniają stan skóry. Naprawdę fajnie taka jest skóra nawilżona, widać ten efekt. Fajne też są pod makijaż. Ja ostatnio ich używałam sobie rano i wieczorem i tego serum i kremu. Bardzo Wam polecam.
Kolejnymi takimi rzeczami bardziej z kolorówki mam tutaj mój ulubiony korektor z Wibo Forever Better Skin. I miał on 6 ml. To jest ten kamuflaż, intensywnie kryjący kamuflaż do twarzy. Było to moje drugie lub trzecie opakowanie, jakoś tak. Nie mam tutaj odcienia, jaki to był odcień, także Wam nie powiem. Chyba 02, ale nie jestem pewna. Bardzo lubiłam ten korektor na co dzień. Taki nie był aż taki ciężki jak Tarte, wiadomo, ale też fajnie sobie radził z niedoskonałościami i tak dalej. Kolejnym produktem, który tutaj mam, który zużyłam w końcu, jest to maskara z Fenty Beauty. Prezentuje się ona tak i to był Full Frontal Kosam Black. Już Wam pokazuję tutaj szczoteczkę. Troszkę nie jest w ciekawym stanie, no ale naprawdę długo ją miałam i ją intensywnie używałam, żeby po prostu ją wykorzystać. Już jest cała sucha. Także tak, jeżeli chodzi o tą maskarę, to fajny efekt dawała, tylko musiałam trochę się nią napracować, żeby uzyskać efekt taki, jaki mi się podoba. Ona była naprawdę czarna, fajny efekt dawała, ale jeżeli chodzi o tą maskarę, to nie jest warta swojej ceny jak dla mnie. Można znaleźć naprawdę lepsze maskary i w o wiele niższej cenie, bo ta maskara chyba kosztuje jakoś około 20 funtów, także no to jest prawie, może troszkę ponad 100 zł. Fajnie było przetestować. Nie mówię, że jest jakaś najgorsza czy coś, ale jak dla mnie to po prostu u mnie się aż tak nie sprawdziła. I tak jak mówię, możecie znaleźć lepsze maskary za mniejszą cenę. Oczywiście następną rzeczą jest to mój ulubiony transparentny puder utrwalający, taki sypki z Wibo. Jest to Transparent Baking Powder Wibo Mood. I ja go też kupiłam sobie ostatnim razem, jak byłam w Bułgarii, to też go wtedy kupiłam. I muszę sobie jeszcze raz go kupić, także teraz jak pojadę, to sobie na pewno go kupię. Bardzo Wam polecam. Fajnie pachnie, fajnie efekt daje, także on też nie jest drogi, także bardzo Wam polecam.
I tutaj już mam takie małe rzeczy. Także tak, tutaj mam produkt, który nie do końca zdenkowałam, ale na niego już jest czas, bo on miał ważność tylko 12 miesięcy. Było tutaj 50 ml. No myślę, że ja więcej niż połowę zużyłam. Ale jest to podkład z Pixi Moisturizing High Pigment Base. I pisze tutaj, że daje full coverage. Można go mieszać z kremem i tak dalej. Albo z jakimiś takimi rzeczami, żeby no można po prostu mieszać je. Ten podkład z innymi rzeczami. Także tak, ja go kiedyś kupiłam w TK Maxie. Jest on z taką pompką, ale po prostu on był dla mnie za ciężki, za tłusty, ciężko mi się go rozprowadzało, po prostu nie lubiłam się z nim. I tak używałam, używałam, Wam powiem, troszkę na mus, żeby go zużyć, ale zawsze tak jakoś go odkładałam na bok i już minął naprawdę długi czas, dawno po dacie, także nie chcę tego nakładać na twarz, to po pierwsze, a po drugie, no i tak go nie używałam, także po prostu pozbędę się go. A też nie chcę nikomu dawać, szczególnie to przez to, że właśnie ta data też wygasła. I mam tu jeszcze kilka rzeczy. Mam tutaj olejek taki na końcówki z Anwen Happy Ends i to był taki waniliowy olejek. Bardzo ładnie pachniał, był to jak na olejek, był on bardzo rzadki. Ale no fajny był. Na końcówki nie trzeba było go dużo. Bardzo wydajny, ale ja też później już na koniec nim po prostu olejowałam włosy. Jeżeli chodzi o ten olejek, to do niego raczej nie wrócę. Mam tutaj taki coś z Primarka. Jest to Cuticle Reviver, po prostu olejek do skórek. Ja go sobie używałam tak wokół paznokci albo też na paznokcie. Jak nie miałam nic na paznokciach, to też go sobie używałam na paznokciach. Po prostu się go tak przekręcało, ja sobie tak używałam tutaj tym pędzelkiem. Fajne to chyba było za funta, ale naprawdę fajne, takie poręczne i tak dalej, takie małe. Bardzo to lubiłam. Może jak kiedyś jeszcze w Primarku będzie, to go kupię na pewno. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to lakier z Semilaca i ma on już też swoje lata. Jest to lakier hybrydowy w odcieniu Salmon Dream.
Jest to taki odcień. Bardzo fajny był, ja lubię takie odcienie, takie właśnie nude i tak dalej. Bardzo fajny. Jeżeli chodzi o produkty Semilac, lakiery hybrydowe, jakieś top coaty, base coaty i tak dalej, to myślę, że moim zdaniem mają oni takie najlepsze właśnie produkty jakościowo, jeżeli chodzi o lakiery hybrydowe. No. Ja ogólnie lakiery hybrydowe z Semilaka bardzo Wam polecam. Mam tutaj jeszcze trzy rzeczy. I tak, mam tutaj także olejek do włosów, który zużyłam w końcu. Jest to olejek z BioElixir. Biotyna, jedwab i filtr UV. Ja tutaj miałam 20 ml. Zapach przepiękny. Szkoda, że się skończył, naprawdę. Bardzo lubiłam ten zapach. Może kiedyś jeszcze do niego wrócę, jeżeli będę miała okazję. Bardzo lubiłam ten produkt. Fajnie tak nawilżał końcówki i fajny efekt też dawał nawet na włosach. Bardzo, bardzo wydajny. Na bardzo długo go miałam. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, jest to lip scrub. Ja kiedyś go kupiłam w Primarku. Jest to Mango Passion. Zużyłam go całego. Ale Wam powiem, że jeżeli chodzi o właśnie peelingi do ust, to po prostu stwierdziłam, że to jest tak jakby zbędny produkt, naprawdę, bo jeżeli chcecie sobie zrobić peeling ust czy coś, to możecie użyć także normalnego peelingu albo jakiegoś tam na przykład tego takiego drobniejszego i tak dalej. Może mają one składniki, które no sprawiają, że te usta są takie inne i tak dalej, jeżeli chodzi właśnie o te peelingi do ust, ale po prostu stwierdziłam, że nie będę już kupować peelingów do ust, bo jest to mi niepotrzebne, także myślę, że to był mój ostatni, który miałam. Fajnie sobie radził i tak dalej, trochę był taki za rzadki, ale spoko. A zresztą peeling do ust można sobie też samemu zrobić. Ostatnią rzeczą, którą tutaj też mam, Primarka, jest to taki Tinted Lip Balm i z olejem jojoba i z witaminą E. I był to po prostu taki olejek do ust, tylko taki, i on po prostu był taki różowy. Jak się go nakładało na usta, to fajny taki efekt dawał i był on po prostu właśnie różowy. Bardzo go lubiłam, fajnie nawilżał usta. Chyba niecałe 2 funty w Primarku, także spoko. Tak do codziennego użytku. Także tak, nawet sporo rzeczy do włosów mi się Zebrało w tym miesiącu, z czego się cieszę naprawdę. Także tak, to by były wszystkie produkty na te wrześniowe denko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Także tak, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za spędzenie ze mną czasu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!